Wyobraź sobie ciemną, burzliwą noc. Pioruny rozświetlają niebo, a wiatr szarpie gałęziami drzew. W samym środku tej nawałnicy stoi mały, niepozorny kwiat róży. Wydawałoby się, że nie ma szans przetrwać. Jednak trwa. Ta róża to symbol świętej Rity z Cascii, która nawet w najczarniejszych chwilach swojego życia pozostała niezłomna w wierze. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witajcie w tej szczególnej modlitwie. Święta Rita, patronka spraw beznadziejnych i niemożliwych, pokazuje nam, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Tak jak róża zakwita w środku zimy, tak nasze modlitwy przez wstawiennictwo świętej Rity mogą przynieść przełom w sytuacjach po ludzku beznadziejnych. Dziś wspólnie odkryjemy, jak przez jej wstawiennictwo możemy wznosić nasze prośby do Boga z nową mocą i nadzieją. Święta Rita przeszła przez własną drogę krzyżową, jako żona, matka, wdowa i wreszcie zakonnica. Rozumie nasze zmagania, nasz ból i nasze pozornie beznadziejne sytuacje. Zostań z nami do końca tej modlitwy, bo czeka nas wspólna, duchowa podróż, w której odkryjemy, jak wielką moc ma wytrwała modlitwa zanoszona z wiarą przez wstawiennictwo świętej Rity. Fragment, który szczególnie współgra z życiem świętej Rity i naszym tematem, znajdujemy w liście do Hebrajczyków, rozdział 11, werset 1. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Ten werset doskonale odzwierciedla życie świętej Rity i jej nieustanną wiarę w Bożą opatrzność. Gdy jako młoda dziewczyna musiała poślubić gwałtownego męża, gdy modliła się o jego nawrócenie, gdy straciła swoich synów, a później została zakonnicą, zawsze kierowała się wiarą w niewidzialne jeszcze działanie Boga. To właśnie wiara pozwoliła jej dostrzec światło tam, gdzie inni widzieli tylko ciemność. Jej życie jest żywym świadectwem tego, że wiara może przenosić góry, nawet gdy sytuacja wydaje się beznadziejna. Święta Rita uczy nas, że wiara to nie tylko przekonanie o istnieniu Boga, ale aktywna postawa zaufania i wytrwałości w modlitwie. Tak jak autor listu do Hebrajczyków podkreśla niewidzialną naturę wiary, tak święta Rita pokazuje nam, jak żyć tą wiarą w codzienności, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów naszych modlitw. W życiu świętej Rity widzimy wyraźnie, jak Bóg z miłością prowadzi nas przez trudne doświadczenia. Podobnie jak w historii Hioba, którego Bóg doświadczył, ale nigdy nie opuścił, Rita doświadczyła wielu prób, które ukształtowały jej świętość. Gdy modlimy się przez jej wstawiennictwo, warto pamiętać, że Bóg często przemawia do nas poprzez życiowe okoliczności. W przypadku Rity śmierć jej męża i synów, choć bolesna, otworzyła drogę do spełnienia jej młodzieńczego marzenia o życiu zakonnym.
Bóg w swojej nieskończonej mądrości przekształcił jej tragedię w triumf łaski. Święta Rita uczy nas, że Boże upomnienia zawsze płyną z miłości. Gdy jej synowie planowali zemstę za śmierć ojca, Rita modliła się o ich nawrócenie. Bóg wysłuchał jej modlitw w nieoczekiwany sposób, zabierając ich z tego świata, zanim zdążyli popełnić grzech zemsty. To bolesne doświadczenie pokazuje, jak Bóg czasem odpowiada na nasze modlitwy w sposób, którego początkowo nie rozumiemy. W Księdze Przysłów czytamy: Upomnienia pańskie, synu mój, nie odrzucaj, nie gardź jego napomnieniem. Rita przyjęła te upomnienia z pokorą, pokazując nam, że nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą być wyrazem Bożej miłości i troski o nasze zbawienie. Święta Rita, mimo dramatycznych wydarzeń w jej życiu, osiągnęła niezwykły stan wewnętrznego pokoju, który stał się świadectwem Bożej obecności. Ten pokój nie był zwykłym brakiem konfliktów, ale głębokim stanem duszy zanurzonej w Bożej woli. W liście do Filipian czytamy: A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. To właśnie ten pokój prowadził Ritę przez wszystkie życiowe zawirowania. Gdy jako młoda wdowa stanęła przed zamkniętymi drzwiami klasztoru Augustianek, nie straciła wewnętrznego spokoju. Jej cudowne przeniesienie do wnętrza klasztoru przez świętych patronów stało się symbolem tego, jak Bóg działa, gdy trwamy w Jego pokoju. Szczególnym znakiem Bożego pokoju w życiu świętej Rity była stygmatyzująca rana na czole, cierń z korony Chrystusa. To bolesne wyróżnienie, zamiast być źródłem niepokoju, stało się dla niej potwierdzeniem szczególnej więzi z cierpiącym Zbawicielem. Rita przyjęła ten dar spokojem serca, mimo że przysporzył jej fizycznego bólu i izolacji od wspólnoty. W ostatnich latach życia, gdy była już przykuta do łóżka, poprosiła o przyniesienie róży z ogrodu swojego rodzinnego domu, w środku zimy. Gdy jej prośba została cudownie spełniona, nie okazała zdziwienia, ale przyjęła ten cud z charakterystycznym dla siebie spokojem, widząc w nim kolejny znak Bożej miłości. Ten głęboki pokój świętej Rity uczy nas, że prawdziwe rozeznanie woli Bożej przychodzi nie przez gwałtowne emocje czy dramatyczne wydarzenia, ale przez cichy głos pokoju w sercu. Jak mówi Psalm 29, Pan da siłę swojemu ludowi, Pan da swojemu ludowi błogosławieństwo pokoju. Dziś, prosząc o wstawiennictwo świętej Rity, módlmy się szczególnie o ten nadprzyrodzony pokój, który pozwala nam trwać w wierze nawet wtedy, gdy wszystko wokół wydaje się temu przeczyć. Bóg w swojej nieskończonej mądrości potwierdza swoją wolę poprzez różne znaki i wydarzenia, co doskonale widać w życiu świętej Rity. Jej historia pokazuje nam, jak Stwórca używa rozmaitych środków, by upewnić nas o swojej obecności i prowadzeniu. Pierwszym znakiem potwierdzającym świętość Rity był cudowny zapach wydobywający się z jej ciała po śmierci. Zjawisko znane w Kościele jako zapach świętości. To fizyczne potwierdzenie duchowej rzeczywistości trwa do dziś, gdy wierni doświadczają niewytłumaczalnego zapachu róż w momentach szczególnej łaski otrzymanej za jej wstawiennictwem. Kolejnym potwierdzeniem jest niewytłumaczalne z medycznego punktu widzenia zachowanie jej ciała, które pozostaje nienaruszone od ponad 500 lat. To namacalny znak świętości, podobny do tego, jaki znajdujemy w Piśmie Świętym. Nie dozwolisz, by Twój święty ujrzał skażenie. Psalm 16. Współcześnie tysiące świadectw wysłuchanych modlitw za wstawiennictwem świętej Rity stanowią żywe potwierdzenie jej skutecznego orędownictwa. Od spraw rodzinnych po zawodowe, od zdrowotnych po duchowe, każde wysłuchane wołanie jest kolejnym potwierdzeniem jej szczególnej roli jako patronki spraw niemożliwych. Sam Kościół potwierdził jej świętość poprzez kanonizację w 1900 roku, uznając nie tylko jej heroiczne cnoty, ale i niezliczone cuda dokonane za jej wstawiennictwem. To oficjalne potwierdzenie jest dla nas zachętą do ufnego zwracania się do niej w najtrudniejszych sprawach. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy się nad własnym życiem. Czy nie zdarza się nam czasem, podobnie jak świętej Ricie, stać w obliczu sytuacji pozornie bez wyjścia? Może właśnie teraz zmagasz się z problemem, który wydaje się nie do rozwiązania. Wyobraź sobie różę rozkwitającą zimą, tak jak ta, którą otrzymała święta Rita. Czasem nasze problemy przypominają zamarzniętą ziemię. Wydają się twarde, nieprzeniknione, pozbawione nadziei na zmianę. Ale tak jak róża przeczy prawom natury, tak Bóg może przekroczyć granice tego, co wydaje nam się możliwe. Zastanów się, co jest twoją zimową różą? Sprawą, która po ludzku wydaje się niemożliwa. Czy potrafisz, jak święta Rita, trwać w cierpliwej modlitwie, nawet gdy nie widzisz natychmiastowych rezultatów? Jak często szukasz znaków Bożego działania w swoim życiu? Pamiętaj, że święta Rita nie otrzymała swoich łask od razu. Czekała cierpliwie, modliła się wytrwale, a jej wiara była wielokrotnie wystawiana na próbę. Jednak każda z tych prób prowadziła do głębszego zaufania Bogu. Może właśnie teraz, w tym momencie Twojego życia, Bóg zaprasza Cię do podobnej drogi zaufania. Może Twoja niemożliwa sytuacja jest zaproszeniem do głębszej wiary. Panie nasz i Boże Wszechmogący, przychodzimy dziś przed Twoje oblicze przez wstawiennictwo świętej Rity, patronki spraw niemożliwych. W pierwszych słowach tej modlitwy pragniemy oddać Ci chwałę i uwielbienie. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, który w swojej nieskończonej mądrości powołujesz zwykłych ludzi do niezwykłej świętości. Wielbimy Cię za przykład świętej Rity, która pokazuje nam, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Wysławiamy Twoją moc, która objawia się najdoskonalej w ludzkiej słabości. Dziękujemy Ci, dobry Ojcze, za wszystkie łaski, zarówno te widoczne, jak i te ukryte przed naszymi oczami. Dziękujemy za dar życia, za każdy kolejny dzień, który jest szansą na spotkanie z Twoją miłością.
Dziękujemy za święte znaki Twojej obecności, za róże w zimie naszych trudności, za promienie nadziei w ciemnościach zwątpienia. Dziękujemy Ci szczególnie za świętą Ritę, za jej życie będące świadectwem Twojej mocy, za jej nieustające wstawiennictwo za nami. Dziękujemy za wszystkie wysłuchane modlitwy, za cuda, które dzieją się za jej przyczyną, za nadzieję, którą wlewa w serca zrozpaczonych. Panie, w pokorze wyznajemy nasze grzechy i słabości. Przepraszamy za momenty zwątpienia, kiedy brakuje nam wiary w Twoją wszechmoc. Przebacz nam chwilę niecierpliwości, gdy chcemy natychmiastowych rozwiązań naszych problemów. Wybacz nam brak zaufania i próby rozwiązywania wszystkiego o własnych siłach. Przez wstawiennictwo świętej Rity prosimy Cię dziś o łaskę cierpliwości w znoszeniu przeciwności. Powierzamy Ci dzisiaj wszystkie nasze rodziny, szczególnie te, które przechodzą przez trudne momenty kryzysu i rozłamu. Przedstawiamy przed Twoim tronem tych, którzy zmagają się z chorobami, zwłaszcza takimi, wobec których medycyna pozostaje bezradna. Z ufnością oddajemy w Twoje ręce wszystkie nasze troski związane z pracą i finansami. Prosimy Cię gorąco, przez wstawiennictwo świętej Rity, o głęboką łaskę przebaczenia dla tych, którzy nas skrzywdzili, o duchową siłę do powstania z każdego upadku i rozpoczynania wszystkiego na nowo. Błagamy o światło Ducha Świętego, które rozjaśni nasze trudne decyzje i o odwagę do wprowadzania koniecznych zmian w naszym życiu. Wierzymy głęboko i ogłaszamy z mocą, że przez wstawiennictwo świętej Rity pokonamy wszelki lęk, który próbuje paraliżować nasze działania. Zwyciężymy zwątpienie podkopujące naszą wiarę, przezwyciężymy rozpacz odbierającą nam nadzieję i pokonamy gorycz zatruwającą nasze serca. Panie, tak jak święta Rita nosiła na swoim czole stygmat, cierń z Twojej korony, tak pozwól nam przyjmować nasze codzienne krzyże z godnością i miłością. Niech każde cierpienie staje się dla nas drogą do większej świętości, a każda trudność okazją do wzrostu w wierze. Najukochańszy Jezu, w tej szczególnej chwili, przez wstawiennictwo świętej Rity, pragniemy otworzyć nasze serca na dar zbawienia. Święta Rita pokazała nam, że nawet w najtrudniejszych momentach życia możemy odnaleźć drogę do Twojego miłosiernego serca. Panie Jezu, wierzymy, że umarłeś za nasze grzechy i zmartwychwstałeś, dając nam nowe życie. W tej chwili, razem ze świętą Ritą, pragniemy zaprosić Cię do naszego życia, jako naszego osobistego Zbawiciela i Pana. Wyznajemy ustami i sercem. Jesteś naszym jedynym Panem i Zbawicielem. Przepraszamy za wszystkie nasze grzechy i prosimy o Twoje przebaczenie. Przyjmujemy dar Twojego zbawienia i pragniemy iść za Tobą każdego dnia naszego życia. Duchu Święty, tak jak przemieniłeś życie świętej Rity, prosimy, przyjdź i przemień nasze serca. Napełnij nas swoją mocą i mądrością. Pomóż nam żyć jako dzieci światłości, świadcząc o Twojej miłości wobec świata.
Maryjo, Matko Boża i nasza Matko, wraz ze świętą Ritą prosimy Cię o opiekę na naszej drodze wiary. Pomóż nam wytrwać w łasce zbawienia i prowadź nas bezpiecznie do Twojego Syna. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, ta modlitwa przez wstawiennictwo świętej Rity jest początkiem nowej drogi w waszym życiu. Tak jak święta Rita nie zatrzymywała łask dla siebie, tak i my jesteśmy wezwani, by dzielić się otrzymanym błogosławieństwem z innymi. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli doświadczyłeś szczególnej łaski przez wstawiennictwo świętej Rity, podziel się tym świadectwem z innymi. Udostępnij to nagranie swoim bliskim, którzy zmagają się z trudnymi sytuacjami. Niech moc modlitwy przez wstawiennictwo świętej Rity dotrze do jak największej liczby potrzebujących serc. Zachęcam Was również do regularnego odmawiania tej modlitwy. Święta Rita uczy nas, że wytrwałość w modlitwie przynosi owoce, nawet jeśli nie widzimy ich od razu. Subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać kolejne modlitwy i rozważania, które pomogą Wam wzrastać w wierze i nadziei. Drodzy przyjaciele w Chrystusie, kończąc naszą wspólną modlitwę przez wstawiennictwo świętej Rity, pamiętajmy, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Tworzymy wspólnotę wiernych, którzy wspierają się nawzajem w modlitwie i dzielą się świadectwem Bożego działania. Zachęcam Was do pozostawienia w komentarzach Waszych osobistych intencji modlitewnych. Nasza wspólnota modlitewna będzie je przedstawiać Bogu podczas codziennej modlitwy różańcowej. Pamiętajcie, że siła modlitwy wstawienniczej jest ogromna. Święta Rita jest tego najlepszym przykładem. Niech Bóg błogosławi każdego z Was, a święta Rita niech wyprasza Wam łaski potrzebne w Waszych szczególnych intencjach. Pamiętajmy, że dla Boga nie ma spraw niemożliwych, a święta Rita jest tego nieustającym świadkiem. Do zobaczenia w kolejnej modlitwie. Szczęść Boże!